Ej, papito, one wołają mnie. Yeah. Oczy jak Ariana Grande, ale twoje są ładniejsze. Usta jak Naomi Campbell, ale twoje są pełniejsze. Lecimy do Alicante. Stewart pyta nas o zdjęcie. Chyba niedobrze wypadłem, ale ty nadrabiasz resztę. Wilgotna jak rosa, mokra jak Niagara. Wczoraj była kosa, dziś tylko zabawa. One chcą mnie złapać, na nic te starania. I chociaż są guapas, nie mają u mnie brania. Wilgotna jak rosa, mokra jak Niagara. Wczoraj była kosa, dziś tylko zabawa. One chcą mnie złapać, na nic te starania. I chociaż są guapas, i wołają do mnie. Ej, papito, one wołają mnie. Co z tego, jak tylko ciebie chcę. Ej, mamita, gdzie ty podziałaś się? Mówiłem już, tylko ciebie chcę.
Dom cały ze szkła i głupio by mi było, gdybyś nie weszła. Daj mi tylko znak, wyjdzie cała reszta. Ogród z basenem, przy nim dwa krzesła. Ale stronę gwiazd, tam cię szukałem. Nie wiem, czy to zjazd, może się zakochałem. Każdy poranek przynosi nową zmianę, bo ty znowu wychodzisz, a ja chciałem cię na stałe. Ale w tym Porsche bez dachu też tam dobrze. Po zakupach w Puerto Banús one wszystkie są ciebie zazdrosne. Też chcą to samo poczuć. Jeszcze nie dziś, ale kiedyś dorosnę. Zacznę używać poważnych słów. Teraz wszystko jest takie proste. Jesteś jak milion dolarów.
Ej, papito, one wołają mnie. Co z tego, jak tylko ciebie chcę. Ej, mamita, gdzie ty podziałaś się? Mówiłem już, tylko ciebie chcę.